Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie zabiorę Was do Barcelony na Grand Prix Hiszpanii. Od razu po wylądowaniu towarzyszyła nam Formuła jeden. Następnie udaliśmy się do galerii na lunch i stał tam symulator na wzór bolidu Mercedesa. A na zewnątrz było wiele sklepów F jeden oraz bolid Fernando Alonso. Ujęcia, które Wam teraz pokażę, są nagrane w czwartek na Pit-Lane Walk, który jest dodatkiem za zakup trzydniowych biletów. W tym przypadku było to darmowe w przeciwieństwie do Hungaroringu, gdzie trzeba było dopłacić dwadzieścia do dwudziestu pięciu euro za osobę. Wszystko nagrywał mój tata, dlatego usłyszycie tylko mój głos, ponieważ musiałam być w szkole i pozaliczać rzeczy, które ominęłam przez Monako. Po przejściu przez bramki wchodzimy do tego magicznego miejsca. Wiele drużyn ćwiczyło zmiany opon oraz pojawiło się tam wielu kierowców.
Eh, penalización.
Jakby się ktoś zastanawiał, to tak wygląda stanowisko Haasa. Wszyscy wywoływali Fernando Alonso. Tak prezentuje się widok z prostej startowej i muszę przyznać, że jest niesamowity i naprawdę bardzo żałuję, że wtedy mnie tam nie było. Tutaj macie wyjazd Williamsa Logana Sargeanta. Zawsze to wygląda tak hop-siup, ale naprawdę panowie bawili się z tym około minuty. Niby mało czasu, chociaż z drugiej strony to jest Formuła jeden. Tutaj wszystko musi się dziać błyskawicznie. W pewnym momencie do padoku zawitał Charles Leclerc.
Najbardziej rozbroił mnie ten transparent. W garażu Mercedesa pojawił się Neymar junior. Jakby ktoś go nie dostrzegł, to ten z dziesiątką na plecach. Chwilę później przyszedł do kibiców George Russell i stał tak blisko, że było to no nierealne po prostu. A tutaj już jestem ja, dlatego przekazuję Was w swoje ręce.
Tak się złożyło, że po wylądowaniu mieliśmy jeszcze czas, żeby wpaść na, sorry, na kwalifikacje, dlatego zabieram Was na tor. Dopiero co weszliśmy, od razu powitał nas Fanzone i teraz się też do niego przejdziemy. Standardowo jak na każdym vlogu trzeba odwiedzić Fanzone. I porównam go trochę do tego z Monaco, do tego z Hungaroringu, żebyście wiedzieli mniej więcej, jaka to jest różnica na prawdziwym torze i na ulicznym. Z tego co słyszałam, statystycznie największe wzięcie w Hiszpanii w tym momencie to jest około jakieś sześćdziesiąt siedem procent z tego co pamiętam. Jest to merch Fernando Alonso. Tutaj jest po prostu tyle zielonych koszulek, że naprawdę tyle zieleni w swoim całym życiu nie widziałam. Standardzik, sklepy, jedzenie. Tutaj mamy ogromną stację Heinekena Zero. Oczywiście nie będziemy promować alkoholu na tym kanale. Y, bardzo dużo ludzi, szczególnie między sesjami Formuły jeden, no bo mm, nie każdemu chce się oglądać Porsche Supercup albo Formułę dwa. Co każdy fanzone zawiera? Zdjęcia z kierowcami, symulatory F jeden Esports, chociaż na Hungaroringu nie widziałam. Tutaj w fanzonie można też zobaczyć sobie model bolidu nowej ery. Można też sobie zamówić do domu albo odebrać tutaj plakaty. Dla, to jest bardzo fajny pomysł w ogóle dla kolekcjonerów, dla miłośników właśnie plakatów, ponieważ są tutaj naprawdę limitowane edycje niektórych wzorów.
Jeśli ktoś nie wie wszystkiego do końca o kierowcach, to tutaj jest takie coś jak Meet the Drivers i przedstawia się na przykład Charles Leclerc, są różne ciekawostki o nim, różne takie standardowe informacje. Tak to wszystko właśnie wygląda z góry i to jest bardzo dobrze wszystko logistycznie przemyślane, jest bardzo dużo atrakcji, mimo tego, że z góry wydaje się, że naprawdę jest bardzo też dużo ludzi, to jest miejsce, uwierzcie mi, i naprawdę jest typowo pod wyścigi wszystko zorganizowane. Na torze znajduje się też monument upamiętniający drugie Mistrzostwo Świata Fernando Alonso. Pod trybunami znajduje się taki mały pamiątkowy kącik, takie mini muzeum. Jest naprawdę bardzo ciekawie też zrobione. Nie słyszałam o tym wcześniej i tak weszłam i miałam takie wow, ej, tutaj coś jeszcze jest. Właśnie weszliśmy na trybuny. Za sześć minut zaczynamy kwalifikacje, więc wyrobiliśmy się w czasie idealnie. I widać, że ten tor to jest taka świątynia motorsportu, czuć ten cały vibe wyścigowy. I znowu mamy miejsca na garaże, więc będziemy oglądać każdy pit stop. Czasu zostało coraz mniej i już powoli zaczyna padać, dlatego muszę wyjąć płaszczyki przeciwdeszczowe.
Tutaj kierowcy szli na ważenie i takie sprawy po kwalifikacjach. Był tam Charles, Kevin, Logan, Alex, Checo, Zhou, Nick i Yuki. Następnie podjechali zwycięzcy tych kwalifikacji i zaczęli udzielać wywiadów centralnie naprzeciwko nas.
Oczywiście musiałam pokiwać do swojego idola. Następny dzień, dzień wyścigu. Przy oczekiwaniu na wyścig trafiliśmy na ceremonię szampana kierowców Formuły dwa. Tak rozpoczynała się parada kierowców i Fernando Alonso udzielał wywiadów dla swojej publiczności. Następnie marszale wydzielili trasę, aby kierowcy bezpiecznie dostali się na tor. Później Carlos Sainz wracał swoim prywatnym wozem i miał wielkie wejście.
Została godzina do wyścigu, wszyscy już się powoli przygotowują. Widzę, że niektórzy mają wyciągnięte łety, także znają już prawdopodobnie prognozę. Tam widać ciemne chmury i mam nadzieję, że będzie się działo.
Zostało czterdzieści minut do rozpoczęcia wyścigu i już powoli zaczęli ustawiać wszystkich na start. Mogliśmy zauważyć Carlosa Sainza, George'a Russella, dwa McLareny, Nico Hülkenberga i dwa Astony Martiny. Z czasem zaczęli się pojawiać kierowcy i gwiazdy, na przykład George, Kylian Mbappe oraz Will Buxton.
Później dołączył do nas Kevin, Checo i Yuki. Teraz lepsze ujęcie na Checo. Następnie kierowcy wsiadali już do swoich bolidów, między innymi George, Zhou, Nick i przechodził się Günther Steiner. Następna rzecz jest oczywista. There's the lights out and away we go. Nawet na ostatniej pozycji trzeba dopingować idola. Po wyścigu zauważyliśmy Shakirę, która stała naprzeciwko nas.
Tu widać maraton biegaczy, wszyscy ruszyli. Pewnie jakieś charytatywne tyle ludzi.
I coś, czego bardzo nie lubię, czyli ludzie na płotach.
Jestem z nich dumna, cieszę się, ale zawiodłam się bardzo na Lando, jest mi przykro. No ale trudno, takie życie.
Nastał czas na powrót i na tym torze jest to bardzo ułatwione, szczególnie jeśli macie wykupiony parking.
Wyleciało mi z głowy zakończenie odcinka na torze, dlatego zakończę go dla Was na korcie. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Twittera i widzimy się na omówieniu Grand Prix Kanady.